On jest na skraju, by się z tobą skontaktować. Już trzymał swój telefon więcej razy niż myślisz. Już ćwiczył, co powiedzieć, przeredagował wiadomości i nigdy ich nie wysłał. Strach przed tym, co mu odpowiesz, a jeszcze gorsze, przed twoją ciszą, paraliżuje go. Ale on chce rozmawiać, chce wiedzieć, czy wciąż jest miejsce na ostatni dialog. On żałuje. To jest fakt. Ale czy to wystarczy? Czy chcesz go wysłuchać? On wie, że popełnił błąd, a to ciąży mu każdego dnia. To nie tylko tęsknota, to nie tylko poczucie winy, to uczucie, że coś pozostało niedokończone, że mogło być inaczej. Co teraz czujesz? Gdyby do ciebie teraz zadzwonił, odpowiedziałabyś? Czy wysłuchałabyś tego, co ma do powiedzenia? A może wolisz, aby zrozumiał raz na zawsze, że nie ma już powrotu? On potrzebuje odpowiedzi, minimalnego otwarcia, znaku, że nie będzie mówił sam, że jego głos nie będzie już echem zagubionym w próżni, ale tego nie ma. Wszystko, co ma, to niepewność. Obawa, że stając przed kolejnym krokiem, napotka nieprzebyty mur. Już zaakceptował, że nie może cofnąć czasu, że nie może wymazać tego, co zostało powiedziane, co zostało zrobione. Ale czy może naprawić coś? A może wszystko, co między wami pozostało, to milczenie, które nigdy nie zostanie przerwane. Zastanawia się każdego dnia, czy wciąż zajmuje miejsce w twoim życiu. Czy nadal myślisz o nim, gdy noc zapada, czy tęsknisz za tym, co mieli, czy jakiekolwiek wspomnienie wciąż sprawia, że się wahasz? Czy już przyzwyczaiłaś się do nieobecności? Czy ból zamienił się w obojętność? Bo jeśli tak się stało, nie ma już dla niego szans. On o tym wie. I to właśnie hamuje go przed działaniem, bo usłyszeć skończyło się definitywnie, wiedzieć, że nie ma już może, że nie ma miejsca na ostatnie spojrzenie, ostatnią rozmowę, ostatnią szansę. To jest to, co go najbardziej przeraża. On chce ci powiedzieć wszystko, czego nigdy nie miał odwagi. Chce przyznać się do każdego błędu. Chce wyjaśnić rzeczy, których wcześniej sam nie rozumiał. Chce opowiedzieć o chwilach, kiedy chciał wrócić, ale nie wiedział jak. O tym, jak duma i strach go powstrzymały. O tym, jak każda nieudana próba pójścia naprzód tylko uświadomiła mu, że jakaś część niego wciąż jest do ciebie przywiązana. Ale czy to ma znaczenie? Czy chcesz wiedzieć? Czy dla ciebie to wszystko już nie ma znaczenia? Gdyby teraz cię szukał, gdyby powiedział, że musi z tobą porozmawiać, że chce spojrzeć ci w oczy po raz ostatni, co byś zrobiła? Czy byś go wysłuchała? Czy dałabyś przestrzeń, aby ta rozmowa mogła się odbyć? Czy po prostu zostawiłabyś go w milczeniu, jak być może na to zasługuje? Bo ta wątpliwość to to, co go teraz trzyma w niepewności. Wie, że ma decyzję do podjęcia, ale przed tym musi zrozumieć, czy jesteś gotowa go wysłuchać. A jeśli tak, być może to będzie ostatnia szansa, aby zmienić to, co zostało z tej historii.
On jest na granicy działania i rezygnacji. Waga niepewności go pochłania. Z każdym dniem, który mija bez odpowiedzi, bez znaku od ciebie, bez wiedzy o tym, co dzieje się w twojej głowie, zadaje sobie pytanie, czy wciąż warto się starać. A prawda jest taka, że jest wyczerpany. Myśleniem, wahaniem się, czuciem ucisku w piersi za każdym razem, gdy wyobraża sobie, że idziesz dalej bez oglądania się w tył. Potrzebuje końca tej niepewności, ale nie chce definitywnego końca. Chce szansy. Tylko że nie może mieć tej szansy sam. To ty masz klucz do tego. To ty decydujesz, czy te drzwi zostaną otwarte, czy pozostaną zamknięte na zawsze. Zastanawiał się już tysiąc razy, czy nadal czujesz coś, czy złość minęła, czy uraza ustąpiła miejsca jakiejkolwiek możliwości rozmowy. Ale jak mógłby to wiedzieć? Nigdy nie dałaś tego do zrozumienia. Twoja cisza nie mówi wszystkiego. I to pustka, która go niszczy trochę bardziej z każdym dniem. On już się przekonał, że powinien zapomnieć. Już próbował. Ale zapomnienie to nie jest tak prosty wybór. Nie, gdy wspomnienia wciąż są żywe, gdy niektóre miejsca wciąż ściskają mu serce, gdy pewne chwile wracają znikąd i sprawiają, że serce zaczyna szybciej bić. I wtedy myśli, czy ty też to czujesz? Czy masz te chwile tęsknoty? A może dla ciebie to już przeszłość, coś zakopanego, co nie zasługuje na więcej uwagi? Bo jeśli tak jest, musi to wiedzieć. Musi zrozumieć, że nie ma już dla niego miejsca w twoim życiu, tylko że nie chce tego odkrywać w najboleśniejszy sposób. Nie chce zobaczyć, że już jesteś z kimś innym. Nie chce usłyszeć od innych, że już nawet o nim nie pamiętasz. Chce usłyszeć to od ciebie. Chce, aby to ty powiedziała, jeśli to prawda, że to koniec, że nie ma już powrotu, że powinien iść naprzód, nie oglądając się za siebie. Bo chociaż to boli, przynajmniej byłoby to jasne zakończenie. Ale co jeśli tak nie jest? Co jeśli w głębi duszy ty także czujesz tę niepewność? Co jeśli też czekasz na jakiś ruch, znak, coś, co dowiedzie, że nadal jest coś do powiedzenia? Musi to wiedzieć. Chce spróbować. Ale może iść tylko tam, gdzie pozwolisz. Gdyby teraz do ciebie zadzwonił, odebrałabyś? Dałabyś przestrzeń na tę rozmowę? Otworzyłabyś choćby małą szparkę, żeby mógł wejść? Czy może pozwoliłabyś telefonowi dzwonić, aż w końcu zrozumie, że nie ma już nic do powiedzenia? Ponieważ jest bliski odkrycia tego, w tę czy w inną stronę. Trzymał już telefon tyle razy, że stracił rachubę. Wpisywał, kasował, głęboko oddychał. Myślał, aby odpuścić, ale nie potrafi. Bo za każdym razem, gdy próbuje o tobie zapomnieć, coś go pociąga z powrotem. Jakiś szczegół, losowa myśl, wspomnienie, które pojawia się znikąd.
Zastanawia się, czy ty też to czujesz, czy w jakimś momencie dnia twoja myśl wraca do niego choćby na chwilę, ale być może nigdy nie znajdzie na to odpowiedzi. Być może milczenie jest jego odpowiedzią. On wie, że jest granica, do której można się upierać. I czuje, że zbliża się do tej granicy. Nie chce wyglądać na zdesperowanego, nie chce wydawać się słaby, ale także nie chce nosić tego żalu wiecznie. Bo mimo, że stara się iść dalej, prawda jest taka, że mu się nie udało. Był z innymi ludźmi, próbował się rozproszyć. Ale w końcu wszystko wydawało się błędne. Bo to nie byłaś ty. Żadna więź nie była taka sama, żaden rozmowa nie płynęła w ten sposób, żaden uścisk nie przynosił tej samej poczucia przynależności. I nienawidzi tego przyznać. Nienawidzi myśli, że mógł stracić coś, czego już nigdy nie znajdzie. Zastanawia się, czy masz jeszcze coś do powiedzenia. Czy są pytania, na które nigdy nie odpowiedziałaś? Czy są uczucia, które zachowałaś i nigdy nie wyraziłaś? Chciałby wiedzieć, ale jednocześnie się boi, bo może się okazać, że odpowiedź nie jest tym, czego się spodziewa. A co jeśli powiesz, że poszłaś dalej? A co jeśli powiesz, że już nic nie czujesz? Czy jest gotowy to usłyszeć? Może nie, ale musi wiedzieć. Musi zakończyć tę niepewność, zanim go całkowicie pożre. Myśli o tym, aby pojawić się z zaskoczenia. Może spojrzenie w twoje oczy powie więcej niż jakiekolwiek wiadomości. Ale co, jeśli nie będziesz chciała go zobaczyć? A co, jeśli twoja reakcja będzie obojętna? Nienawidzi tej możliwości. Bo jeśli jest coś gorszego niż koniec, to uczucie, że nic nie znaczył. Ale czy to naprawdę prawda? Czy wszystko, co się wydarzyło między wami, nie zostawiło śladów? Czy Eve zamknęłabyś teraz oczy i pomyślała o nim, nie poczułabyś nic? Ani ścisku w piersi, ani nawet odrobiny tęsknoty, ani delikatnego dreszczu na wspomnienie jego głosu wołającego twoje imię? Bo jeśli chociaż odrobina tego pozostanie, być może jeszcze jest coś do uratowania. Ale musi wiedzieć. A pytanie, które teraz echem krąży w jego umyśle, brzmi: czy pozwolisz na tę ostatnią rozmowę? Czy pozwolisz, aby wszystko zakończyło się bez ostatniego słowa? Nie ma już czasu na owinięcia w bawełnę. Nie zdzierża więcej tej duszącej czekania, tej nieznośnej sensacji, że coś wisi w powietrzu bez rozwiązania. Wie, że musi działać, ale pytanie brzmi, działać w jakim celu? Dla nowego początku czy dla ostatecznej kropki? Jest zmęczony pytaniami, zmęczony próbami odgadnięcia, co czujesz, zmęczony ugrzęźnięciem między pragnieniem, by spróbować jeszcze raz, a lękiem przed byciem zignorowanym. A ta niepewność kosztuje go nieprzespane noce, sprawia, że na nowo odkrywa przeszłość, jakby wciąż mógł coś zmienić. Ale nie może.
I to jest prawda, którą próbuje zaakceptować. Tylko że nie chce akceptować, zanim nie będzie pewny. Zanim nie usłyszy z twoich ust, że nie ma już nic do zrobienia. Musi wiedzieć, czy cały ten wysiłek, by o tobie zapomnieć, jest wart zachodu, bo za każdym razem, gdy myśli, że zrobił krok w tył, coś go znowu przyciąga. Jakieś głupie szczegóły, konkretne wspomnienie, twój śmiech, który nagle brzmi w jego głowie, nienawidzi tego. Nienawidzi, jak twoja obecność wciąż go prześladuje, nawet gdy cię nie ma. Potrzebuje końca lub nowego początku, ale nie może zdecydować o tym sam. A prawda jest taka, że nadal ma nadzieję, że ty też coś czujesz, że w głębi duszy czekasz na jego ruch, jakieś znaki, słowo, cokolwiek, co sprawiłoby, że opuścisz swoją gardę, ale nie może się tego dowiedzieć, jeśli nie dasz żadnego znaku. I tu wszystko się komplikuje, bo on jest bliski podjęcia decyzji, że lepiej raz na zawsze zakopać tę historię, że może czas zamknąć te drzwi, nawet bez wszystkich odpowiedzi. Ale czy gdyby to zrobił, tęskniłabyś za nim? Czy zauważyłabyś jego nieobecność? Czy poczułabyś jakiś rodzaj pustki, wiedząc, że się poddał? Bo jeśli tak, może nadszedł twój czas, by coś zrobić. On jest gotowy do podjęcia decyzji, ale masz ostatnią szansę, by wszystko zmienić. Pytanie brzmi, czy chcesz? On jest na skraju. Nie może już dłużej znosić tej niepewności. Z każdą sekundą, która mija bez odpowiedzi, bez żadnego ruchu z twojej strony, czuje, że się oddala, że traci wszelką nadzieję, która jeszcze mogła pozostać. Zastanawia się, co by się stało, gdyby po prostu zniknął. Gdyby przestał próbować, myśleć, czekać. Gdyby usunął twój numer, unikał każdego miejsca, które mogłoby przypominać o tobie. Gdyby udawał, że to uczucie, które wciąż go więzi, nigdy nie istniało. Czy byś to zauważyła? Czy nagle poczułabyś pustkę, nie wiedząc dlaczego? Czy zauważyłabyś, że coś się zmieniło? A może twoje życie toczyłoby się dalej, jakby nic się nie wydarzyło? On musi to zrozumieć, bo jeśli odpowiedzią jest druga opcja, to wszystko już dawno się skończyło. Skończyło się, a on był jedynym, który tego nie zauważył. Ale jeśli w jakiś sposób czujesz wciąż coś, nawet minimalne zakłopotanie, ukłucie tęsknoty, poczucie, że wciąż czegoś brakuje, on musi to wiedzieć, bo nie będzie już więcej próbował zgadywać. Jeśli chcesz tej rozmowy, jeśli chcesz ostatniej szansy, by spojrzeć mu w oczy i powiedzieć wszystko, co zostało w tobie, to teraz jest ten moment. Ale jeśli nie chcesz, to zostaw wszystko tak, jak jest, bo on jest bliski odejścia. Naprawdę. I tym razem bez oglądania się za siebie. Więc powiedz mi, chcesz rozmawiać? Czy wolisz, aby on zrozumiał sam, że nie ma już dla niego miejsca w twoim życiu?
On jest w dokładnym punkcie między rezygnacją a ostatnią próbą. A prawda jest taka, że w tym momencie wszystko może go pchnąć w jedną lub drugą stronę. Gdybyś wiedziała, jak wiele o tym myślał, być może wszystko wyglądałoby inaczej. Ale nigdy nie potrafił pokazać tego w odpowiedni sposób. Nigdy nie potrafił powiedzieć odpowiednich słów w odpowiednim momencie. A teraz może już nie ma czasu, by to naprawić. Ale co, jeśli byłoby inaczej? Gdyby wciąż istniał jeden, choćby najmniejszy włos możliwości, że ta historia jeszcze się nie zakończyła, bo on to czuje. Czuje, że wciąż istnieje coś nierozwiązanego. Coś, czego nie zdołał zgasić ani czas, ani odległość, ani milczenie. A jeśli ty czujesz to samo, to może nadal jest coś do powiedzenia. Ale on już dłużej nie będzie czekać wiecznie. Już trzymał telefon więcej razy niż potrafi policzyć. Już układał słowa. Już w myślach przeanalizował wszystko, co wydarzyło się między wami, każdy szczegół, każdy błąd, każdą chwilę, która mogła być inna. I choćby próbował iść naprzód, zawsze wraca do tego samego miejsca. Do ciebie. Nie chce nosić tej wątpliwości na zawsze, ale teraz to już nie zależy od niego. Jeśli wciąż czujesz coś, jeżeli jest coś, co trzeba powiedzieć, to może to być ostatnia szansa. Ostatnia okazja, by zmienić bieg wydarzeń, zanim podejmie ostateczną decyzję, by iść naprzód bez oglądania się za siebie. Bo tym razem, jeśli odejdzie, już nie wróci. Więc co zrobisz? On czeka. Ale nie na długo. Już nosił tę wątpliwość zbyt długo. Już się pytał, już próbował zrozumieć. Już przywiązał się do każdego drobnego szczegółu przeszłości, szukając znaków, które może nigdy nie istniały. Ale teraz wszystko, czego pragnie, to jasność. Potrzebuje wiedzieć. I to ostatni raz, gdy zapyta, choćby w milczeniu, czy jest coś do powiedzenia. Jeśli chcesz rozmawiać, jeśli wciąż istnieje jakiś ślad uczucia, jakieś pytanie bez odpowiedzi, cokolwiek, co wymaga wyjaśnienia, to jest ten moment. Bo jeśli teraz odwróci się plecami, nie będzie już powrotu. Nie będzie więcej niewysłanych wiadomości, nie będzie więcej przerwanych rozmów przed pierwszym dźwiękiem. Nie będzie więcej spojrzeń szukających twojego w tłumie, ani myśli przyciągających cię z powrotem w jego wspomnieniach. On pójdzie naprzód. A gdy to się stanie, gdy w końcu przekona się, że dalsze naleganie nie ma sensu, nie będzie już nic, co mogłabyś zrobić. Więc teraz decyzja należy do ciebie. Jeśli czujesz, że wciąż jest coś do powiedzenia, jeśli uważasz, że ta historia nie powinna kończyć się w ten sposób, powiedz coś. Jeśli nie, to kontynuuj tak, jak jest. Ale pamiętaj, że od teraz każde milczenie będzie uznane za odpowiedź. On jest bliski odejścia. Pytanie brzmi, czy pozwolisz mu odejść, nie mówiąc nic?
Powiedz mi, czy kiedykolwiek przeszedłeś przez coś takiego? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że ktoś chciał wrócić, ale nie miał odwagi? A może to ty byłeś tą osobą, która się wahała, która czekała na znak, którego nigdy nie otrzymała? Chcę poznać twoją historię. Komentuj poniżej, podziel się swoim punktem widzenia, porozmawiajmy o tym. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, nie zapomnij zostawić lajka. Zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej takich treści i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Bo czasami wszystko, czego potrzebujemy, to jedna szansa, by zmienić zakończenie historii. I może ta szansa jest właśnie przed tobą teraz.